Problem ten dotyczy wszystkich, każdy z nas zaczyna bowiem odczuwać zmiany klimatu. Co może przynieść nam przyszłość i jak się na nią przygotować? Na te oraz inne pytania próbowano odpowiedzieć podczas warsztatu, jaki odbył się w siedzibie konińskiego M-Labu.
To wiąże się trochę z tym pośrednim tematem naszego spotkania dzisiejszego, czyli wysokie napięcie, jak wykorzystać właściwie energię swoją w walce o klimat. Bo z jednej strony rzeczywiście energia to jest temat, który zajmuje nas teraz w bardzo dużej mierze, z drugiej strony energia to jest coś, czego potrzebujemy na co dzień do tego, żeby sprawnie funkcjonować. A lęki związane z tym, jak będzie wyglądał klimat, jak ułoży się przez to nasze życie, są też wśród nas bardzo, bardzo potrzebne. I wreszcie jest to coś, co dotyczy bardzo mocno młodych ludzi, ponieważ oni aktywnie chcą, mogą, potrafią działać na rzecz klimatu, ale to również wymaga od nich sporej energii i również może generować w nich napięcie. Więc na wielu różnych płaszczyznach myślę, że ten temat może być interesujący dla uczestników warsztatów.
W spotkaniu udział wzięli młodzi ambasadorowie klimatu, radni Młodzieżowej Rady Miasta Konina oraz uczniowie zespołu szkół imienia Mikołaja Kopernika.
Bardzo ważna jest dla naszej młodzieży z Konina i wszystkiej, całej młodzieży edukacja o tym, jak bardzo ważny jest klimat w naszych czasach i jak się zmienia bardzo. Staramy się uczestniczyć właśnie w wszystkich wydarzeniach, które są tutaj organizowane w tym miejscu. Możemy się wszyscy razem tutaj spotykać i dyskutować na różne tematy albo organizować jakieś inne rzeczy, które są dla młodzieży z Konina bardzo ważne.
Znajdujemy się tutaj dzisiaj razem z inną grupą nastolatków, też młodych ambasadorów klimatu, żeby porozmawiać o energii i jej wykorzystaniu, jak można wykorzystać właśnie w walce o klimat, ponieważ klimat, jak wiadomo, jest bardzo ważny. Młodzi Ambasadorzy Klimatu to jest projekt, który właśnie zajmują się ochroną klimatu, dowiadujemy się więcej oraz tworzymy działania na terenie Konina, gdzie próbujemy uświadomić ludzi, jak bardzo ważny on jest, a więc te warsztaty tutaj pomagają nam się jeszcze bardziej dowiedzieć, jak można walczyć z klimatem przez oszczędzanie energii, jak wykorzystać tą energię.
Głos młodych osób jest coraz bardziej słyszalny w dyskusjach poświęconych zmianom klimatycznym.
Być może nie jest odbierany i interpretowany tak, jak być powinien. I że być może nadal traktowany jest trochę jako taka ciekawostka, jako coś, co może można o tym porozmawiać, warto to usłyszeć, ale może niekoniecznie warto te głosy czy te rady, postulaty młodych ludzi wdrożyć w życie. I dotyczy to zarówno takiej skali ogólnoświatowej, jak i takiej skali najbardziej lokalnej. Dlatego myślę, że to ważne, żeby rozmawiać z młodymi ludźmi, jak oni widzą te zmiany, które się dzieją, jak oni postrzegają to, co staramy się my, starsi, zrobić na rzecz poprawy naszej sytuacji, na rzecz przeciwdziałania zmianom klimatu. I wsłuchać się w to, co mają do powiedzenia i w propozycje, które oni sami mają do zaoferowania i wesprzeć ich, bo myślę też, że być może oni mają inne i ciekawsze rzeczy i chcieliby zająć się czymś innym, a nie tym, jak naprawić teraz świat, czy jak przeciwdziałać zmianom klimatycznym. Być może woleliby teraz robić coś innego, a jednak poświęcają swój czas i uwagę na coś, co de facto nie powinno być ich zmartwieniem.
Jednym z elementów warsztatów była nietypowa gra planszowa.
Ta gra jest trochę prowokacyjna, ponieważ jej celem jest prowadzenie, zasilanie miast w energię.
Jak sami doskonale wiemy, to mogą być różne rodzaje energii, dyskutujemy o tym właściwie bez przerwy. Możemy zasilać nasze miasta energią węglową, możemy zasilać ją energią atomową, tutaj jest taka możliwość w tej grze, a możemy korzystać z alternatywnych źródeł energii. Jakby celem gry jest dostarczenie energii do jak największej liczby miast. I to, jaką strategię przyjmą gracze, może okazać się dla nich drogą do sukcesu albo drogą do porażki. Najtańszy jest węgiel, znacznie droższa jest energia odnawialna. No i nagle okazuje się, że musimy też swoje przekonania na temat tego, jak wyobrażamy sobie świat i jak chcielibyśmy, żeby było, skonfrontować z realną sytuacją. Ile mamy środków, ile miast mamy do ogrzania, ile osób, ile domów, dla ilu domów musimy zapewnić energię. I nagle okazuje się, że czasem trzeba trochę zrewidować swoje przekonania, a jednocześnie w dalszym ciągu starać się wybrać taką drogę, która okaże się dla nas najlepsza i doprowadzi nas do sukcesu.
W siedzibie M-Lab organizowane są także innego rodzaju wydarzenia.
Kolejne wydarzenie to będzie Madagaskarowe Party, maraton filmów i odbędzie się 15 września od godziny 16 do 21.